Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym zapytać, jaką atmosferę masz w domu i czyja choroba wypełnia przestrzeń, którą oddychasz? Czy wiesz, jak to jest się budzić i nadsłuchiwać? Czy dzisiaj będzie lepiej, czy gorzej? Czy znowu będę kogoś musiała ratować, dźwigać, tłumaczyć? W jakich domach mieszka się z lękiem, z troską, z bezsilnością, a ciało staje się strażnikiem? Szczęki, brzuch, wszystko w napięciu, barki, oddech przyspieszony. To nie znaczy, że z tobą jest coś nie tak. To znaczy, że twoje ciało próbuje i nadal próbuje i nadal próbuje utrzymać to światło, które gaśnie. A to jest naprawdę bardzo, bardzo trudne. Tak, moi kochani, dzisiaj będzie runda dotycząca życia z osobą przewlekle chorą. To jest niebywałe, słuchajcie, bo w naszych domach praktycznie w każdym jest jakaś osoba, która ma albo demencję, albo y, choruje na raka, albo jest to alkoholizm, albo jest to jeszcze jakieś inne współuzależnienie. Tu moż-, moglibyśmy mnóstwo wymieniać. Depresja, e, przewlekłe bóle. Cokolwiek by nam przyszło na myśl, tak, to jest osoba przewlekle chora, a my przy niej. I gdzie my jesteśmy? Zobaczcie, że y, to jest coś, czego się nie da do końca powiedzieć, jak nasze ciało pracuje, bo każ-, u każdego to będzie inny objaw, inna somatyzacja. Ale często na przykład pracuje nam klatka piersiowa i serce. Mocno się napinają, bo czujemy tam żal, niewypłakany ból, poczucie takiej utraty czegoś, czego nie możemy zatrzymać. A jeśli, słuchajcie, zaczyna nam woreczek żółciowy, bądź w ogóle wątroba dawać o sobie znaki, to gniew, cała ta bezsilność, w której jesteśmy, bo tak bardzo chcemy komuś pomóc, a się nie da, bo nie wiem, jak będzie jutro. Czy to nie jest ostatni dzień, w którym widzę tą bliską, ukochaną osobę, albo w ogóle jak patrzę, jak ona się zmienia, jak ona z dnia na dzień gaśnie, albo dokonuje takich wyborów, których ja czy ty byś nie dokonał. To jest, słuchajcie, temat rzeka i myślę, że warto temu poświęcić zdecydowanie więcej uwagi niż tu i teraz. Możliwe, że się pokuszę o po-, podcast na ten temat, natomiast chciałabym, żebyście mimo wszystko tutaj się zatrzymali i poczuli, co jest wasze, gdzie w was pracuje właśnie ten ciężar.
Oddychania, wspólnego oddychania tym, no, bardzo, bardzo ciężkim powietrzem. Dźwigania tej osoby często na barkach. Poczuj proszę, gdzie ty to czujesz. Czy to jest na skórze? Czy to jest po prostu obezwładnione całe twoje, cały twój szkielet mięśniowy? Czy to faktycznie jest może gardło, serce, jelita, żołądek? To często nam, słuchajcie, wysiada wtedy wręcz, nie? Bo nie jesteśmy w stanie strawić tej sytuacji. Zlokalizujcie to proszę. I tak jak jest to naszym zwyczajem, po prostu ocencie, na ile to czujecie w skali od zera do dziesięciu. Jakie to jest ciężkie, na ile to czujesz. I weź sobie do tego miejsca swobodny wdech i wydech. I jeszcze jeden. I spróbuj razem ze mną opukiwać punkt karate. Mimo że mieszkam z chorobą bliskiej osoby i moje ciało ciągle czuwa, uznaję, jak bardzo to trudne i wybieram łagodność dla siebie. Pomimo że czuję gniew, bezsilność i wstyd, pozwalam tym uczuciom być, być tu bez kary, bo to są moje ludzkie sygnały. Mimo że część mnie chce ratować, a część uciec, to przyjmuję obie części i wybieram mądre granice oraz oddech tu i teraz. Czubek głowy. To zmęczenie długim czuwaniem. Brew. Ten dom, w którym nadsłuchuję. Bok oka. Ta nieprzewidywalność dnia. Pod okiem. Ten brzuch, który nie trawi tych historii. Pod nosem. Te zaciśnięte szczęki od niewypowiedzianych słów. Broda. Miłość, która boli, bo ciągle ratuje. Obojczyk wstyd, że nie daje rady być wiecznie silna. Pod pachą gniew. Dlaczego ja mam to wszystko dźwigać? Głowa, lęk, że jak odpuszczę, to stanie się coś złego.
Brew. Smutek, że tracę siebie w chorobie kogoś. Bok oka. To może być jakiekolwiek obciążenie, alkohol, rak, demencja, depresja. To mogą być inne przewlekłe obciążenia. Wymień swoje. Pod okiem. Moje ciało pamięta stare rodzinne role. Pod nosem. Część mnie mówi: muszę naprawić. Muszę to naprawić, bo inaczej wszystko runie. Broda. Inna część mówi: chcę uciec i po prostu odpocząć. Obojczyk. Jeszcze inna szepcze: a co z moim życiem, z moimi marzeniami, z moim zdrowiem? Pod pachą. Wszystkie te części próbują mnie chronić. Głowa. Każda z nich zasługuje na to, aby zostać usłyszaną. Brew. To może być stary, rodowy scenariusz. Bok oka. Dzieci, które stają się dorosłymi zbyt wcześnie. Pod okiem. Tajemnice, milczenie, nie mów nikomu. Pod nosem. Wzór ratowania zamiast bycia. Broda. Uznaję teraz cały ból i wysiłek moich przodków. Obojczyk. Dziękuję za życie, a ciężary zwracam tam, skąd przyszły. Pod pachą. Mogę kochać i jednocześnie stawiać granice. Głowa. Mogę wspierać, nie dźwigając cudzego życia. Brew. Mogę odpocząć, nawet jeśli choroba trwa. Bok oka. Mogę mówić tak temu, co w moim zasięgu. Mogę mówić nie temu, co nie jest moją odpowiedzialnością. Pod nosem. Nie muszę już pełnić roli strażnika dwadzieścia cztery godziny na dobę. Broda. Pozwalam ciału odpuścić czerwony alarm.
Obojczyk. Wybieram oddech i miejsce w klatce piersiowej. Pod pachą. Wybieram miękki brzuch, który trawi tylko to, co moje. Czubek głowy. Wybieram szczęki, które puszczają niewypowiedziane słowa. Brew. Wybieram ramiona, które niosą mnie, a nie cały dom. Bok oka. Uczę ciało, że jestem bezpieczna, gdy stawiam granice. Pod okiem. Wprowadzam zasadę. Pod nosem. Pomagam w ramach sił i zgody, a nie zamiast życia. Broda. Instaluję nowy wzorzec. Miłość bez dźwigania. Obojczyk. Pozwalam sobie na mikroodpoczynek każdego dnia. Pod pachą. Bo ja żyję, oddycham i kocham siebie. I spokojny wdech przez serce, wydech do pleców przez mostek. Jeszcze raz. Wypuść. Jeszcze raz. I spróbuj tak, jakbyś tu trzymała powietrze, czy trzymał i odepchnij go do przodu, mówiąc, tu się zaczynam, a tu się kończę. Zrób sobie taką przestrzeń do oddychania. To jest moja bezpieczna przestrzeń, w której mogę oddychać. Połóż ser- na sercu ręce i powiedz sobie szeptem do siebie dosyć. Już wystarczy. Wracam do siebie. Sprawdź proszę, jak się teraz masz, czy lżej, czy się zmienił poziom napięcia, czy już możesz popatrzeć na to inaczej. A jeśli ten temat naprawdę Ciebie głęboko dotyczy i porusza i masz konkretne potrzeby związane z jakąś konkretną chorobą, to napisz proszę w komentarzu, ja chętnie, albo indywidualnie do mnie, do mnie napisz, tak będzie chyba bezpieczniej, bo tu może się pojawić jakiś rodzaj wstydu, nie chcemy się z tym dzielić i to jest też zrozumiałe na dany moment, ja z przyjemnością napiszę dla Ciebie jakąś rundę osobistą, albo poruszę jakiś temat właśnie, czy to w podcaście, czy w kolejnej rundzie.
A teraz dziękuję Ci, że jesteś, że słuchasz. Jeśli te treści są dla Ciebie ciekawe, to je zasubskrybuj na kanale YouTube, będziesz wtedy na bieżąco i prześlij je proszę dalej. Możesz zawsze też łapkę do góry dać albo wysłać serduszko. Pozdrawiam Cię. Do zobaczenia wkrótce.